Am I gonna do with this snake on my neck? It looks great.
Fall from grace over the place. Find the door. Don't know who you are anymore, but you waste all my time. See you dwelling over nothing. Tell me, 'cause I don't know why. Let go. Love is 'cause you're under control. Love me 'cause you know me. Wait. Everyone's got something to say. This is why you're lonely.
Pozdrawiam wszystkich i, i lecę do mety.
Make some noise. Look beautiful in front of the boys. Hit the floor. Don't know who you are anymore, but you waste all my time. See you
Jak się jeździło dzisiaj w Wąchocku?
No ciężko, strasznie ciężki wyścig naprawdę. Błota było strasznie dużo i wody, strumienie cały czas płynące naprawdę dały wycisk mocno.
Ale czegoś, jakieś nowe doświadczenie życiowe?
No na pewno, no. <laughs> Jeżdżenie przez strumienie na pewno, pierwszy raz miałem taką przyjemność, więc no mówię.
Czyli można powiedzieć, że kartę pływacką tutaj dzisiaj też zdobyłeś.
No dzisiaj
No i dojechał, proszę Państwa, Sebastian Staniszewski, wiceburmistrz Wąchocka, współautor. Witamy pana Ryszarda Szurkowskiego, gwiazda polskiego kolarstwa, wielokrotny zwycięzca wyścigu pokoju, medalista Igrzysk Olimpijskich, jest razem z nami. Witamy, panie Ryszardzie, prosimy. Paweł Strzelecki, Transportowa Grupa Inwestycyjna, jest z nami. Pawle, zapraszamy bardzo serdecznie, brawa, partner cyklu Lotto PolandBike Maraton w Wąchocku. Witamy serdecznie i już za chwilę dekoracja.
Everyone's got something to say. This is why you're lonely. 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 This is why you're lonely.
Płyną, nie można jechać po to wodzie, ale dajemy radę. Jedziemy do końca, do końca jedziemy. Ja
Mówisz, że jaki to jest wyścig? Najtrudniejszy w twoim życiu?
jeszcze był w Krakowie trudny, ale ten jest chyba najtrudniejszy. A hamulce już osiadają. Tak się hamuje, bo to wykręca wszystko.
Dobra.
Dobra, muszę jechać, bo jeszcze...
Pozdrów wszystkich i...
Pozdrawiam wszystkich i, i lecę do mety.